Dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Co prawda jeszcze mamy kilka minut do odjazdu, ale korzystając z okazji, że już część z Państwa jest, chciałabym przekazać kilka informacji. Po pierwsze, dzisiejsza masa krytyczna jest pod hasłem rowery na ulicę, a ścieżki do lasu. Tą masą krytyczną chcemy zwrócić uwagę na infrastrukturę rowerową. To są nie tylko drogi rowerowe, ale również obejmuje ona tworzenie tak zwanych śluz rowerowych, pasów jezdni dla rowerów oraz kontrapasów. Chodzi o to, żebyśmy bezpiecznie mogli poruszać się po mieście przez cały rok. Mam nadzieję, że w Bydgoszczy któregoś roku doczekamy się takich śluz rowerowych. Rozwiązanie to między innymi zostało już wprowadzone z jednym z miast Polski. Czy może ktoś z Państwa wie, gdzie mamy takie śluzy? Oczywiście mamy w Krakowie. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Dziękuję bardzo. I jeszcze raz, Marto, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
W tych miejscach takie są czarne te.
Poza tym, wiesz, tylko pytamy.
Dalej to co?
No dobra, podpalony wszystko, koniec.
Jadę pod okienko twe, zastukam coś.
No, a ja mówię, wracaliśmy sobie, byliśmy na tą dno, nie? Tam wiesz, tam do żłobka i tam to tak. Tam się byliśmy dalej. Ty, no jaka, no to wiesz, Ruda była tam kupę Grześnik, tak lepiej.
Trochę bardzo lubiła na tym, ale inaczej nikt jeszcze nie powiedział nic takiego. Ten ma pecha i pewnie wywalą ten tartak, a tam tak.
Dobrze, że
A tak,
Takie słupy jakieś postawić.
Ja mam 26, wyobraź sobie. To dobrze, akurat stoimy obok siebie.
Pokażmy, że mamy jeszcze trochę siły.
Bo nie będzie losowania.
To akurat dobre, leśnik, dobre!
Super, rewelacyjnie, dziękujemy bardzo.